Dzień dobry, z tej strony Kudłaty, czyli ja, i zapraszam Was na zupełnie nową serię na polskim YouTubie. Recenzja postaci z anime, super świeża sprawa, zapraszam do oglądania. Jak wiecie, uniwersum anime jest strasznie rozbudowane. Na pierwszy ogień pójdzie jedna z młodszych postaci. Osoba tak symetryczna, że żadna kobieta i żaden mężczyzna nie może się jej oprzeć. Osoba, która powoduje, że ty się chowasz, stajesz... Ty jesteś silny, popatrz na niego, to nie będziesz silny. Więc proszę Państwa, Awięc, pan Awięc, czyli Dominik Bos, urodził się 5 roku przed naszą erą. Był ojcem Jezusa Chrystusa.
Twojej stary.
Jak miał 5 lat, wpadł do kociołka z symetronem, z substancją, która powoduje, że jesteś orgazogenny, symetryczny, idealny. Od tamtego czasu jego życie się zmieniło. Dołączył do uniwersum Marvela, zaczął kręcić filmy w Hollywoodzie, nagrał parę płyt i oczywiście zaczął kraść kobiety. Jako że jest symetryczny, jego symetryczna aparycja spowodowała, że wszyscy mężczyźni na świecie tracili swoje żony, ponieważ on podchodził i zabierał. Dlatego wtedy Mariusz Pudzianowski, Adam Małysz i Stachurski postanowili, że trzeba go zamknąć. Zamknęli go w sejfie.
Ile dałbym, by zapomnieć cię wszystkie chwile.
Zamknęli go w sejfie, żeby uratować populację. Lecz parę lat temu można zobaczyć, że Awięc wrócił, założył kanał na YouTubie i znowu zaczyna porywać wszystkie niewiasty. Więc uważajcie na niego, bo stracicie umysł i zaczniecie oddawać mu hołd jego symetrycznej wysokości. To byłoby na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na moje wszystkie rzeczy, które robię. Już niedługo będzie kolejny odcinek postaci z anime, gdzie wytłumaczę inne postacie, więc dziękuję bardzo. Do widzenia.